Biegnie od czołówę.
Czekajcie, bo też chcę zabić. Zabijcie to. Czekaj.
Zaraz, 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 zaraz.
Uwaga, ja tu
Czekaj.
No.
Nawet się
Że
Bije.
Don't shoot me.
Możesz mu napisać, że nie chcesz.
Uciekam, uciekam. Leży.
No, wyszedłem.
Zajebałem. Don't shoot. Jasne. Bitch, please.
Ja już jadę.
Odjeżdżaj stąd, odjeżdżaj stąd. Jedzie, widzę go.
Co, będziecie, będziecie go wysadzać?
Cisnę na, na czołówę.
Szybko.
Będziecie go wysadzać?
Spierdalaj, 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 nie, nie, nie bierz go.
Tam. Biorę. Zatrzyma się czy nie?
Zniknął mi. Zniknął mi.
Jedzie, jedzie na mnie.
Kurde, tekstury się nie ładują. Nic nie widzę. Fuck. O, jest.
Mam go.
O nie, nie masz go.
Mam go.
No nie, ja widzę, że dalej jedzie.
Pojechał dalej, ale dostał.
Ej, to się cuda dzieją.
Kurwa, zasłania mi ten.
Strzelasz, Pimpek?
Ta.
Gdzie ty jesteś? Jesteś? Aganesst? Uuu, za wcześnie chyba. Za wcześnie.
No, zjebałem.
Nie dostał.
Gdzie ty jesteś?
Ale.
On zwalnia.
Bierzcie Aganesta, ja za nim jadę. A, dobra, Aganesst, to ja cię biorę.
A kurde, nie wziąłem go.
Bierz mnie, pakuj. Kurde, za wcześnie zrąbałem.
A co to samolot jest? Rozjebany?
Ta, rozwalony, nie widziałeś go wcześniej?
Nie. Ej, spadochron tu jest. Gdzie?
Tak, jest, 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 widziałem go, był.
Dawaj na, na ten, na kierowcę, na kierowcę.
Dobra, pakuj się szybko, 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 szybko.
Skręcił w lewo do Fire Station, jedzie prosto. Skręca pod szpital, zawraca.
Jedź, jedź.
Zawraca do nas?
Nie, jedzie w dół do jeziorka tam. Chcę przeciąć. Jedzie na, na, za, na zachód?
Do jeziora... Na west. Dobra. Jedziemy tędy.
Kurde, ale no przyjebałem mu na czołówę, nic, pojechał dalej.
Kurwa.
Kurde, ja za wcześnie trochę dałem.
Jedzie w stronę lotniska chyba, wiesz?
Przecież ten samochód był cały zielony, zobacz jaki jest poobijany.
No widzę. Pomarańczowy silnik, więc lipa trochę. Ale śledzicie go cały czas?
Tak, jesteśmy mu na ogonie, tylko że żebym się nie wpieprzył znowu coś, bo to sterowanie jest chujowe.
Tak.
Jedzie w stronę lotniska.
Kurde, trochę kiepsko.
Może nas zaciągnąć, wiesz, w ambush.
Tam, tam było frajerów, nie?
Przejechaliście już drogę? Czy...
Tak, jesteśmy na tej drugiej drodze.
Zaraz tu będziemy. W którą stronę pojechał? Na, na lotnisko dalej.
Lotnisko.
Kurde.
Nie wiem, jaką on ma prędkość maksymalną.
Do drugi, do...
My jesteśmy szybsi.
Z, y, o, osiemdziesiąt pięć.
Jest tu ułaz stoi!
dziewięćdziesiąt sześć.
Jest, jest, po lewej, no.
A tu inny.
On jedzie, on jedzie. My doganiamy go bardzo powoli.
Wjeżdżam do lotniska od strony z tyłu hangaru.
My mamy dwa klocki jeszcze.
O kurwa.
Uważajcie, bo na lotnisku kociego ziomki.
To jest bandyta.
Właśnie. Widzimy już hangary. Widzę, widzę, widzę was, widzę was. Jedziecie środkiem lotniska.
No. Nie?
Na lotnisko jedziecie w lewo.
No, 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 bi, tak, to oni są. Tylko nie wiem.
Czekaj, tu przetnę.
Tak, wjeżdżam na środek teraz.
Wiesz, że my, my jaką mamy prędkość maksymalną?
Stówę. sto dwadzieścia nawet.
No to dogonimy go, dogonimy go. Ciśnij pasem. Ej, to jest Z czy koleś? Z.
Z, Z, Z. Nie wiem, czy nas ktoś tutaj nie odwali, nie? Ale to szczegół.
Ciśnij pasem. Tutaj tym.
Nie, stówą tylko możemy jechać. Stówę. Ale to jest i tak szybciej.
No to no osiemdziesiąt.
O, drugie auto! Volkswagen!
Jest, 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 Golf, no. Wyjechał pod Fire Station, idzie w waszą stronę.
Jaki pościg. Volkswagen jest szybszy. Pa, wiedzie w nas.
Zatrzymuje się.
Nie. Jest! Tu!
Jest, jest, pa, patrz, patrz, patrz.
Kurwa, nie trafiłem.
Ej, Golf zawraca. Jedzie za nami Golf.
Volkswagen wraca.
Daj, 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 daj. Prawo, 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 daj, prawo.
O kurwa! Co to było?
O lol. Pojazd w powietrzu.
Widziałeś ten pojazd? Zjedź, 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 Pimpek w lewo, zjedź! Lipek, Lipek, zjedź w lewo, szybko! Bo pierdolę w ten. Ja mu czekać, zajeżdżam mu drogę zaraz. A! Trzyma się, jebany. Ale jaja. Czekaj, podejście numer dwa. Ej, uważaj, Lipek!
A Golf się ściga cały czas.
Sorry.
Czekaj, czekaj, ja go spróbuję teraz zepchnąć.
Ciężko go zepchnąć.
Prze przejedź
On z tyłu lewy.
Koło ma roz- rozwalone już. Walcie na lewą stronę jedzie.
Ty, Aganes, u mnie to w ogóle go nie doganiasz. O, golf.
Koleś wysiadł.
Ej, uważaj, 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 uważaj.
O, wjeżdża na Teraz ciśnij, ciśnij, ciśnij. Wyprzedź go i dopiero będziemy zwalniać.
Czy koleś może nas znowu powalić takiego golfa, bo kierowca wyszedł.
Trudno, to ja. Kierowca wyszedł golfa?
Tak.
Kurwa. Muszę go wyprzedzić i zacząć zwalniać, tak jak mówiłeś.
Między pasami jest, znaczy są już oglądamy się.
Zablokować.
Tak, ach, tak, oni mogą być razem.
No.
Ojeny! Ty, żeby zaraz ktoś do nas nie sypał tutaj, nie?
Będzie zaraz sypał.
No tak może być.
O, po prawej, widzisz? Tutaj po prawej.
Widzę, widzę.
No.
No to on tam gdzieś się kręcił.
Będę do niego jechał. Jedziesz w lipka.
Pa, przywalił! Jest, przywalił!
Wyskakuje. O, fuck.
Nie!
Ktoś łamał gość.
To ja ginę.
Kurde, nie mów. Zapalił się!
Ej, jest. Leży, leży, leży.
Ja na golfa jadę.
No, bo gdzieś tu jest ten koleś.
Ej, dobijcie go, dobijcie go.
Nie mogę. Dobijasz go?
Ja go dobiłem, ja go dobiłem. Jest zabity.
O, fuck, już się zabita.
Pimpek, żyjesz?
Aganes, Aganes, dawaj, ja mam EpiPena w plecaku. Łataj mnie najpierw, najpierw bandaż.
Łatam, łatam, łatam. Tylko żeby mi nikt nie odwalił.
Nie ma go tu. A tu ktoś leżał.
O, za późno.
Nie!
Fuck.
Nie!
Dobra, ja się zrespię na małej. I tak nic nie miałem. Tylko mapę mi możesz wziąć.
Wziąć... Czekaj, od tego gościa... Co on miał tutaj? Akacza ma.
Ja mam, ja mam, ja mam mapę przy sobie, to weź tylko mapę, nie?
Dobra, okej.
To nie ten golf, on ma rozwalone koło, więc nie wiem, co się stało.
Tak, to nie ten golf. Ten golf tam stał, drugi.
Ale na pewno on wysiadał, bo ja widziałem, że on wysiadał i wybiegał.
Żeby zaraz mi nie zajechał pleców.
I się kirał za tym ogonem.
Ganes, co robisz?
Zbieram trochę rzeczy tam z tego gościa. Wziąć tego akacza?
Ja też wystarczy.
Wziąć tego akacza? Pi Pimpek.
Możesz wziąć. Jak możesz, to wrzuć go do, do samochodu i...
Szybko, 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 szybko.
Ja się respię już. Gdzieś na małej się zrespię i dobiegnę.
O kurwa, sypią do mnie!
A, o. Która strona?
Nie wiem skąd, nie wiem skąd, nie wiem skąd. Pakuję się do samochodu i spierdalam.
Pakuj się do fury i spadaj.
Gdzieś tu, co ja jadę.
Dobra, spierdzielamy stąd, spierdzielamy stąd, chłopaki.
Zabijaj.
W którą stronę?
Gdzie?
Na, na lotnisko czy w drugą stronę?
W tą stronę, w tą stronę, tą drogą, co przyjechaliśmy.
Się zleci osób w chuj.
Ale tą samą drogą, czy tą dro drogę na Krasno?
Tak. E, znaczy się tą samą drogą jedziemy.
O, samolot. Nie, Osprey, Osprey.
Ospreja lać, tam nam gówno zrobi. On będzie lądował?
Jest to możliwe. Nie wiem, czy nie zawrócić.
Ty! Ląduje!
Zawracamy?
Albo ściemnia, że ląduje, żebyśmy zawrócili.
Albo ściemnia.
No, zobaczymy. Wygląda, że ściemnia na razie.
Nie. Nie ląduje, nie ląduje.
Przelatuje Sprawdzam.
Dobra, spadamy stąd. Spadamy.
Gdzie na małej są jeszcze helki?
Gdzie jest Ekaterinburg? Na dużej czy na małej?
Na dużej.
Na dłużej, na dłużej. Strasznie na, na tym.
Gdzieś
To jest obok lotniska Jarosława.
Lol, dalej jest... Aha, to ty się zabiłeś teraz.
Strona.
Z mostu.
Podjeżdżam.
Na most biegnie.
Na czy z?
Na. Już obrywa. Nie trafiam go. Ty walisz?
Też.
Strzelaj, strzelaj, on krwawi. Wykrwawi się. Co to było?
O kurde. Wafel pewnie.
Sorry. To ja. Siemano.
Ale te stanagi są niecelne.
Nie ma.
Polska przejebała w siatkówkę dopiero.
No, niestety.
Kurde, strasznie niecelne.
Co gracie?
Może się wykrwawi.
A, Z.
Szafy pod, pod murem.
Chyba że tam jedziemy do niego.
Dawaj, pakujemy się, jedziemy. Kurwa, nie będziemy się szczypać.
Jedziemy zabić go, tak?
Ta.
Mhm.
Mhm, jaki złowieszczy śmiech. <laughs> Mhm.
Nie widzę go już. A nie, biegnie. Jak ostrzał będzie, to ja stawiam auto w bok, nie?
No my też.
Mołotowsk. To jest
Ty, on ma jakąś spluwę? Chyba nie.
Miał, miał coś, miał coś.
Gówno miał wielkie.
Położył się, położył się. Zjechałeś go?
Ta. Dostał.
Dread. Jeszcze jeden powinien być. Jest autobus, autobus jeździ, autobus jeździ.
Zawraca chyba.
Nie, zgasił.
Zaraz wracam.
User disconnected from your channel.
Rozwala ci koła. Zniknął mi, zniknął mi.
Kurwa mi też. Jedziemy za nim?
To samo.
Nie, myślę, że nie, bo tam będzie ambush.
No zobaczymy, jak nie, to zawrócimy.
To pakuj się ktoś, kto tu?
Ja, ja. Ja.
A, nie poczekałem.
Wchodzę, wchodzę.
O, już strzelają.
Uuu.
Wracaj, wracaj.
Rozbiłem się. Rozbiłem się.
Podjeżdżamy tyłem pod ciebie. Dasz radę?
Roz, rozwaliłem oba koła.
Gdzie jesteś? Z tej strony, z lewej. Tak?
Jestem z lewej.
Pakujesz do nich?
Dostał chyba.
Powolutku cofam do ciebie. Tak, żebym nie dostał.
Próbuję go dobić, nie wiem, czy w ogóle go trafiam.
Ale widzisz gościa?
Jedzie, jedzie na nas coś.
Strona.
O kurwa, Ural! Na czołówę mnie weźmie. Dobra, w chuja go zrobiłem. O nie! Dobra. Minimalnie. Pimpek podjeżdżam pod... Tfu, Lipek podjeżdżam pod ciebie. Walimy do nich?
Koło stracił. Stracił koło.
Dobra. Wypakuj się. Gdzie oni są tamci? Tam dalej?
Jeden był chyba tylko.
O, oberwał chyba ode mnie.
Za autobus, za autobus poszedł. Dostał.
Oberwał. Zajebany. Zabiłem go. Tam ktoś jeszcze do nas sypie?
To to?
Ja strzelałem za wami.
Nie, chyba nie, ale tam jest totalna zapora. Możliwe, że jest jeszcze jedna osoba.
Nie wiem, co tam jest w ogóle. To jest pytanie, nie? Czekaj, czekaj, rangefindera mam, on ma chyba dalszy zasięg.
Jestem przy moście.
Dobra, ja spróbuję chociaż na... Aha, dwa koła. Potrzebuję dwóch kół.
Czekaj, czekaj, nie widzę tam żadnego ruchu.
Macie jakieś koło?
Mam, mam, mam koło, jedno. Drugie wykręcimy z tego w ogóle. Nie widzę tam bardziej ruchu. Z mojego, z mojej fury, bo ja mam sprawne.
Ale to nie, nie bierzemy twojej fury też?
Nie widzę tam żadnego ruchu. Nie wiem, która lepsza w sumie, nie? Mi się wydaje, że tamta jest lepsza twoja, nie? No nie ma co, wiesz. Weź ktoś... A, czekaj, kurwa. Weź, yy, ręc się przesuń trochę, bo nie mogę tego wziąć, giru. I sel... Nie, kurwa, co jest? Nie mogę giru wziąć. Nie chcę, żeby...
Jeszcze naprawiam koło, naprawiam koło jedno.
No i to strzel.
Wziąłeś już koło stąd?
Jedno miałem w tym.
A, no to tu jest u mnie jeszcze jedno, to dawaj, to bierzemy dwie fury. To luz.
Samochód, samochód z dużej wyspy jedzie na most.
Tu jest ten.
Kurwa.
Ten.
Musimy podjechać tam szybko do tych. Dawaj.
Military, military offroad.
Jeszcze naprawiam.
Musimy podjechać szybko do tamtych tych. Pakuj się ten, Rent, pakuj się. Dawaj do tamtych bliższych podjedziemy szybko.
Chodzę, chodzę już.
Bo tutaj to nas ten military offroad przeora. Tylko nie wiem, czy tam całkiem bliżej jechać. Tutaj na razie się przykitramy, co?
No, no, no.
Myślę, że tutaj będzie dobrze. Na razie. Najwyżej... O, tutaj spluwy. Weź seren, tu jest lepsza spluwa. M K szesnaście jest. Ten gościu ma. W autobusie. No, zajebiście. To będziesz miał lepszą spluwę, to będziemy mogli walić.
O, widzę, widzę gracza.
M K siedemnaście on ma! Jedzie coś?
Ja, ja, ja do tyłu podjeżdżam.
To ty. Dobra.
Widzę gracza.
Jest tam ktoś. Jedzie, jedzie ten offroad. Dostał?
Nie wiem.
Gdzie on jest?
Zawrócił.
Nie, co ty, nie mów.
No, zawrócił. Już, koniec.
Może wróci.
Stanął.
O, zatrzymuje się, kręci.
Pakujcie, pakujcie.
O, połamałem się.
Wysiadł.
Kurwa.
Skręcił, poszedł w lewo. Tam mogą mieć D M R i inne takie sprawy.
No właśnie, boję się. Nie, nie bierz. Co ja zrobiłem? Schowałem ciało, kurwa. Przez przypadek.
Dobra, co, wycofujemy się z powrotem z mostu?
Wiesz co, nie wiem, no.
Wiecie co, ja mam tu Wintoreza.
Restart za minutę.
Masz Wintoreza?
No.
Fuck.
Próbuj, próbuj. Co oni tutaj mają w tej ciężarówce w ogóle właśnie?
Z lewej strony chyba przy ciężarówce.
Czekaj, ja wezmę sobie rangefindera i będę ci spotował. Mówił ci, jakie tam jest mniej więcej.
Wsiadł i, i odjechał chyba. A nie, jest jakiś chyba koleś.
Pojechał! Pojechał w chuj. Pojechał, dobra. Podjeżdżamy tam szybko.
Restart będzie. Już jest restart.
Aha.
Samochodami, kurde.
Kurde, masakra. Ale ciekawe, czy ten gościu nas nie przykampi teraz tam.
One chyba jak miały uszkodzony... No. Jak miały uszkodzony engine, właśnie chyba mi się wydawało, że one wybuchały.
Nie widzę nic. Ciekawe, w którą stronę pojechał.
Ale ten też ma pomarańczowy engine.
Mój miał czerwony praktycznie już.
A ja się powoli, powoli ładuję.
Ktoś biegnie, le lewa, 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 lewa.
Leci, gościu! Z haczetem. Wysiadaj, zabiję go. Zaskoczy! Pa!
Nara.
<laughs>
Co się stało?
Lunar Chicken.
Ta. Wracamy po tego? Renta?
Rent, jesteś już?
No jeszcze mi zostało z jedna trzecia paska.
Aha, bo to ty grę wyłączyłeś?
Pra
Trochę mamy mało paliwa, ty.
Ta, bo mi się podwiesiła.
Aha.
Co robimy? Co robimy? Co robimy?
prawdziwy chicken.
Na stację może być problem, ale możemy podjechać na stację, zobaczymy, obstawimy najwyżej.
Zobaczymy, co się dzieje.
Prawdziwy.
Ten...
Od, od krasno, od krasno.
Przycinamy go? Nie damy rady, nie damy rady. Dobra, bez sensu.
Nie damy rady, nie, nie, nie.
Na most jedzie, na most jedzie!
Tak, jedzie na most.
Rent, uważaj.
Bierzemy go?
Ja pierdolę.
Z drugiej strony?
Jestem...
Połóż się i schowaj się w barierkę.
Tak, tylko się nie turlaj, tylko połóż się i...
Kurwa, posz.
User in your channel timed out.
I się przeczołgaj.
Cofnij się, tak, przeczołgaj do, za ten.
Delikatnie za barierkę, żeby nie wypaść.
Ale
Robisz tak, Rent?
No.
Rób, rób. Schowaj się, tak żeby cię... Tylko nie za mocno, nie? Tak leciutko się schowaj, tak żeby wiesz.
Strzelać?
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 puść go, niech on sobie pojedzie.
Nie, bo ich tam było, wiesz.
Jak cię nie zobaczy, to spoko, nie? Bo pewnie z suwa się wysypie cała gromada.
No właśnie.
Ale jest całkiem możliwe, że oni się zatrzymają, będą próbować lutować tam, co, co zostało.
Odjechali, bo zacząłem jednak strzelać.
Zacząłeś?
No.
A zatrzymali się?
Kurwa, ten to jest agent.
Nie, zygzakiem pojechali dalej.
No wiesz, tylko że zaraz gdzieś tam nie przykitrali się za tymi tymi. Spierdzielaj w naszą stronę. Jakby ktoś jechał, to rób tak samo.
To jest samolot leci, ja pierdolę.
Aha.
Ale akcja.
Ty, no też samochód słyszałem. I zedy się agrowały. Ty, ja przypuszczam, że...
Może gdzieś przy szpitalu.
A za tymi skałami...
Albo te nasze, albo te nasze samochody, co tam stał ten golf. Albo za skałami. Możemy iść powoli.
Kurwa, przez drogę teraz ja bym się nie przeprawiał jednak.
Kurde, no w sumie na renta można też poczekać jeszcze.
Ja już zbiegłem z mostu.
To w prawo kręci.
W choinki idź.
No kręcę, kręcę w chodniki, no.
Choinki, choinki.
Ewidentnie słyszałem drzwi samochodu, bez kitu.
Tak, ja też, na sto procent. Nie ma innej możliwości jakby...
No chyba że tu się coś baguje, że jak ja chodzę po tych kamieniach. I widziałem agro tutaj na początku gdzieś.
Nie, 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 to były drzwi. To były drzwi na sto procent.
Dobra, to widzisz dla was. Dobra, jestem za wami.
Spoko. I widziałem agro, mówię, gdzieś tutaj. Nic nie widzę żadnego auta. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, no nie widać.
E, jakby ktoś wolał te M K siedemnaście, to mogę oddać.
A dlaczego? Co tam z nim nie tak?
Nie, chodzi o to, że wiesz, ja tu często ginę, a także ja mogę mieć...
Oj, tam postrzelasz sobie z M K siedemnaście, to dwa strzały goś leży, kurde.
No właśnie, dobra spluwa. Postrzelaj, postrzelaj. My też mamy dobre.
Lit, little, little, little bird. Lata tu koło mnie.
Gdzie? Aha. Kto? Bandyta, bandyta, bandyta. Kto to jest?
O kurwa! Pakuj, pakuj! Zajebany, zabiłem go. Kurwa.
Dostał ktoś? Dostał ktoś?
R T Y.
Nie.
Nie.
Dobra, spadamy stąd, chłopaki. Robimy odwrót.
Tak, trzeba, trzeba już iść. Gdzie idziemy? Idziemy w dół, na południe? Gdzie tu się helki respią jeszcze?
Myślę, że tak, idziemy na południe. Tak, właśnie, właśnie tam się respi helka.
To idziemy. I oczy dookoła głowy, chłopaki. Bo teraz będą nas tutaj próbować, wiesz, jak już jeden przyszedł, ale dobrze się odwróciłem.
No, bez kitu. Kurwa, no bez kitu. Ja chciałem powiedzieć, że ktoś plecy obejrzał.
Ręcz, ręcz do ciebie biegł, wiesz?
Tak, tak. Ja przyciągam. <laughs>
Przebiegamy pojedynczo.
Bo ty byłeś tak najbliżej, no jak...
Ej, chłopaki pojedynczo przebiegają przez most.
Rozprosz, rozproszmy się.
Albo tak. I na full speedzie, nie? Ale bez tego, bez w ogóle aima waliłem, nie?
A, a ja nie mogłem strzelać przez moment, bo byłem na linii ognia. Ręcz był na mojej linii ognia.
Czekaj, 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 czekaj. Jedzie coś? Nie, to komary, ty.
Nie.
Z kitu, komary tak słychać, nie? Ja się zastanawiam, czy to czasem ktoś do tego czerwonego auta tu nie wsiadł i tak daleko nie było słychać.
Nie, to było po drugiej stronie drogi tam.
Window.
No właśnie, nie?
Za tym naszym niebieskim, tak było słychać. W stronę bardziej szpitala gdzieś tam.
No właśnie, też mi się tak wydawało.
Holy fuck. Dobra, wchodzę.